Włos odrośnie, to znaczy, jak to w ogóle działa? Bo tak, mamy cebulkę, tak?
No tak, mamy ujście mieszka włosowego, tam jest mieszek włosowy, tak? I e, tak, w skórze.
I to jest co, w głowie? W skórze, no.
W skórze, <laughs> tak, w głowie.
Sorry, ja się nie znam, więc wytłumacz mi.
Nie, no jasne. I, I włos, ogólnie mamy bardzo dużą ilość włosów, tam się spieramy czasami, ile tego jest, ja już nawet nie będę tego zliczać, tak? Oby jak najwięcej, to jest najważniejsze. I włos będzie rósł tak mniej więcej od około od dwóch do siedmiu lat. Tak się średnio przyjęło. Po tym okresie, to jest tak zwana faza wzrostu włosa. Tak, taki mamy, mamy fazę wzrostu włosa i potem ten włos przechodzi w taką fazę uśpienia. Nic się z nim nie dzieje do końca.
Już nie rośnie?
Nie. I potem przychodzi, tak, i potem przychodzi, ona jest bardzo krótka, i potem przychodzi faza telogenu.
Ale jest cały czas, widzimy go, tak?
I ten, ta faza telogenu tak mniej więcej trwa do około od dwóch do czterech miesięcy. Wtedy ten włos, tak, oddziela się od naszego układu krwionośnego, nie pobiera składników aktywnych, nie ma już tego podziału komórkowego i on w przeciągu tych od dwóch do czterech miesięcy wypadnie.
Aha.
Na jego miejsce, ja zawsze mówię, no my już czekamy, aż ten nowy włos będzie odrastał. I to jest ten cykl życia włosa. I on tak się będzie powtarzał. Może się powtórzyć dziesięć, może się powtórzyć sto trzydzieści razy nawet, tak? W zależności od długości.
Do trzydziestu. Aha, czyli siedem razy trzy, dwieście dziesięć lat.
Ty, ty, no ale to tak właśnie ja dlatego mówię, więc teraz tutaj te predyspozycje genetyczne gdzieś i jaką mamy to tempo wzrostu włosa, ilość tych mieszków włosowych na skórze głowy, to wszystko będzie determinowało to, jaka ta nasza fryzura jest.